Poświąteczne RSS Info. Nie ma Was, pusto na uczelni, ale my działamy i mamy dla Was kilka świeżych informacji. Jesteśmy po 33. Studenckiej Konferencji Kół Naukowych. Wielkie gratulacje dla wszystkich, którzy uczestniczyli w konferencji, a największe dla laureatów. Madzia Jakubowska wygrała konferencję, a jej temat pracy brzmiał Próg przemian anaerobowych wyznaczony metodą ekwiwalentów oraz NIRS porównanie. Opiekunem naukowym pracy był dr Marcin Łuszczyk. Drugie miejsce zajęła Iwona Bonisławska, a trzecie ubiegłoroczny zwycięzca konferencji Damian Flis. Termin zgłaszania kandydatur do konkursu studenckiego Nobla już minął. Jednak cały czas od 15 kwietnia do 23 maja można składać swoje kandydatury. Na razie do etapu uczelnianego konkursu na najlepszego studenta i na najlepsze koło naukowe Trójmiasta o nagrodę Czerwonej Róży. Więcej informacji na stronie AWF-u, a także u prorektora do spraw studenckich i sportu. 21 kwietnia, nie miałam tego mówić, tak? RSS Info, 21 kwietnia. <laughs> Jak już jesteśmy przy konkursach, to pragnę Was poinformować o wynikach konkursu Akademickiego Centrum Karier na imiona ludków ACK. I tak, albo Wam przedstawię. Spośród nadesłanych propozycji, wielu, wybraliśmy imiona. Dolores, Jędrek Prędek, Krysia, Iwan, Juras i Remigiusz. Zwycięzcami został Marcin Niciejewski i Szymon Marzec. Chłopaki, dla Was paczki ACK do odebrania w Biurze Akademickim Centrum Karier tuż po weekendzie majowym. Gratulujemy. Ruszyła rekrutacja do programu MOST, czyli wymiany ogólnopolskiej studentów pomiędzy Akademiami Wychowania Fizycznego. Będzie trwała do 15 maja, od 15 kwietnia. Wszelkie informacje u magister Julii Ziółkowskiej. A teraz, jak jesteście zainteresowani programem, możecie sobie wejść na stronę www.kuf.psrp.org.pl i tam w zakładce Most zapoznać się z treścią regulaminu i treścią porozumienia, a także pobrać wszelkie niezbędne dokumenty.
Ewa, my tam teraz będziemy nagrywać.
Tutaj nagrywacie?
No.
Tak.
<laughs> No właśnie tak.
Mamy tam.
Cóż jeszcze? Warto Wam przedstawić wyniki projektów Komisji Uczelni Wychowania Fizycznego, czyli przedstawicieli wszystkich samorządów w kraju.
Ekidem pływacki. Dziękujemy za wszelkie przebrania. Niestety zajęliśmy piąte miejsce. Wygrał AWF Kraków z czasem 10 godzin 56 minut i 52 sekundy. Nasz czas to 13 godzin 38 minut i 29 sekund. 14 kwietnia w Warszawie odbyła się ogólnopolska gala Miss AWF. I tak, Miss Polski AWF 2011 została Agnieszka Schmidt z AWF Wrocław. Pierwszą wicemiss Olga Chmielewska z AWF Poznań i uwaga, uwaga, drugą wicemiss nasza studentka Agnieszka Cegłowska. Warto wspomnieć, że Miss Publiczności została nasza tegoroczna Miss AWFiS Joasia Matyskiewicz. Co więcej, podczas gali odbyło się losowanie kolejnego miejsca do ogólnopolskich wyborów 2012. I uwaga, uwaga! Mogę już Wam teraz śmiało zdradzić, że za rok wszystkie najpiękniejsze dziewczyny, studentki z wszystkich AWF-ów przyjadą właśnie do nas, bo to Rada Samorządu Studentów AWFiS Gdańsk będzie organizatorem przyszłorocznych wyborów. Będziecie cicho?
Nie!
Okej. 5 maja kolejny grill. Otwarty dla wszystkich, zapraszamy. Przypominam, za biblioteką koło klubu studenckiego Trops. No i cóż, 11-12 maja wielkimi krokami zbliżamy się do tegorocznych juwenaliów. W tym roku pod nazwą For Fun Festival. Jeszcze przed juwenaliami Was troszeczkę pomęczymy i zapraszamy Was na imprezę przedbiegi juwenaliowe. Ale o tym i o całej reszcie w kolejnych info więcej informacji. Tymczasem mam nadzieję, że świetnie sobie odpoczywacie, bez RSS, bez ACK, bez wykładowców, bez zajęć i ładujecie się pozytywną energią.
ACK tam będzie!
Tęsknijcie, wracajcie do nas. Jak widzicie, dużo za nami, a przed nami jeszcze więcej. RSS Info, 18 kwiecień 2010, 2011. Do prorektoratu. Do sekretariatu. <laughs> Ja się w ogóle nie przygotowałam, no. Wszelkie informacje u Julii Ziółkowskiej <laughs> no, pomiędzy naszymi akademiami.